Hej, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście obniżę się z tej strony ponownie Arthane, a to jest kolejny odcinek Outlasta. O! Fajnie, bo zapis odzyskał mi, tak jakby mam trzy baterie zamiast jednej. I no... What the fuck?
You look like you've seen a ghost.
No, mniej więcej. Dobra, to jest zamknięte. Zobaczmy, powiedzieliście mi, żebym szukał po tych pokojach, nie? No to będę szukał po pokojach. Tu nie ma nic. W tym pokoju nie ma teoretycznie nic. W tym tu jest ten gościu. <laughs> Trochę się go tym razem przestraszyłem. Tu w tym pokoju też nie ma nic. No nic, zobaczymy, co tu dalej jeszcze ciekawego znajdę. No tu nic nie ma.
Don't trust them. They'll tell you it's science. It's not. They were waiting for us.
Dobra, tu coś jest.
Place. Billy understood. They always.
A to jest tylko pokój. Jeden z wielu. Dobra, chodzę od pokoju do pokoju i no i ruszam, nie? To jest ciemny kolejny pokój. Tylko że ten jest zamknięty. Tu jest ten gościu. On się nam tu pojawi. Cześć. To jesteś ty. Dobra, ciebie widzieliśmy, że wybiegałeś sobie. Mogę ciekawy jesteś, sfilmujecie, nie? <laughs> Patrzcie się, jakie ma oczka. Dobra. O! Tutaj! O kurwa, cześć.
Damn it! What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you
Dobra, mamy coś, notatki jakieś. Pierdolę to miejsce, serio kurwa. Umieranie to jedna z przyjemniejszych rzeczy, których mógłbym tu doświadczyć.
goddamn sicko! It's sick. You're sick.
Dobra. Czemu gościu przede mną uciekał, nie? Tych dwóch gości już tam nie ma oczywiście, nie? I oni... <laughs> O, jest bateria. To oczywiście zamknięte. No, czyli muszę iść do tych dwóch psycholi, nie? Czyli muszę iść do tych dwóch psycholi. O kurde. Idę, chociaż nie chcę. Będzie ciekawie, nie powiem, że nie.
Oh, you I didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you.
Mhm. Mhm. No cykam się, bo tych gości tutaj nie ma, nie? Nowe zadanie. Idź za śladami krwi. Fajnie. Dekontaminacja, no.
Cześć. Ma tu jakiś O, coś tu leży. Czekajcie. Przeczytam sobie. Dokumenty, dokumenty. Uff. Od N. Wolfram Murkoff Corp West Home. Terapia za pomocą sztuki. Pacjent ojciec Martin Archimbaud. Helen! Twoje dane kontaktowe dostałam od doktora Zeichnera. Piszę do ciebie w związku z odejściem od wspomagania terapii sztuką. Mój pacjent Martin Archimbaud poczynił dzięki tej terapii ogromne postępy. Niestety, odkąd zakazano dalszego prowadzenia tego rodzaju ćwiczeń, w ciągu tygodnia jego schizofreniczny stan, wraz z przekonaniem, że ktoś tam na górze go woła, niewyobrażalnie się pogorszył. Proszę pozwolić mu malować palcami. Te kilka dolarów, które oszczędza się na farbie, są niczym w porównaniu z kosztem klozapiny. Klozapiny? Dobra. Nie rozumiem polityki, którą kieruje się Murkoff, bo wygląda na to, że zakład chce, by pacjenci stali się jeszcze bardziej odizolowani od świata. Proszę wziąć pod uwagę moje obserwacje, dr Neil Wolfram. Wiecie, my sobie tu tak chodzimy i widzimy tych gości, nie? A inni by nas mogli w sumie zaciukać w każdym momencie. Dobra, zszedłem tu, ale nie wiem, czy chcę. Bateria.
They weren't experiments. They were rituals. A conjuring.
Mamy tu miejsce do ukrycia się.
Tu mamy jakiegoś gościa. Jakieś szafki. Czy my tu możemy coś zrobić tak naprawdę? No cześć. No dobra, ta wskazówka o zamykaniu drzwi na pewno była do czegoś potrzebna. O fuck. Ty mnie nie widzisz, nie? Tak, on mnie nie widzi. Jeszcze. Czy tu znajdę coś ciekawego? Baterię. Dobra, czy ty mnie nie zabijesz? No dobra, okej. To się cieszę. Dobra, już wiem wszystko. O chuj! Znalazł mnie! No, we dwóch mnie pałujcie, dobra, fajnie macie. Głupie cwele.
Kryj się. Uff. Dobra. Dobra, skryłem się, no dobra. Może mnie nie znajdzie. Może. Idź sobie. Czekajcie, ja muszę ogarnąć, co ile on tu wraca. I co ja tu mam zrobić? Ojejku, strasznie żre tą baterię. Holender, nie wiem, co mam zrobić. Ale już się go nie przestraszyłem, już mnie ta gra tak nie straszy jak na początku, jak mnie przy prosiaczku straszyła, bo już wiem, czego się mogę spodziewać. O chuj. Czekajcie, chyba tu idzie. Stoi i nasłuchuje tak jakby. No nie słyszę, żeby tu gdzieś chodził. Dobra, co ja tu mogę zrobić? Tam coś mogę nacisnąć. No dobra, teoretycznie go tu nie ma. Drzwi są wyważone. Ja się tylko w razie W schowam, jakby on tu chciał przyjść. No już go słyszę, że idzie. Dzień dobry. Chyba mi nie otworzysz tutaj szafki, co? Huch. Całe szczęście. No dobra.
<laughs> Wyciulaliśmy gościa. Chociaż nie wiem, czy będziemy go musieli pewnie jeszcze ominąć. Więc zaczekajmy, aż dźwięki ucichną. Okej. Gdzieś tam się dobija. Szuka mnie, no. Skurczybyk. Szuka mnie. Wyjebał gdzieś drzwi. Wyjebał gdzieś drzwi, no. Co za wandal. To ja jeszcze lepiej zaczekam chwilkę. Dokładnie, bo go słyszę. Jeszcze go słyszę, więc on może się tu w każdej chwili wrócić. No, łazi tam, łazi. Ewidentnie go słyszę. Kurde. Idzie tu. Co nie? Wejdzie tu. Wejdzie tu czy nie? Ciężko mi powiedzieć. No ale słyszę, że tam łazi, no. Chory skurwiel łazi tam, no. Otwiera coś, zamyka. Czekajcie, jeszcze chwileczkę. Jeszcze momencik. Dobra, chyba mogę wyjść. Follow the blood. Czy odblokowałem sobie tam przejście, nie? Teraz teoretycznie muszę tego skurwiela wyminąć. To jest ten problem, że ja go tu właściwie nie widzę, nie?
Ale słyszałem, że wcześniej patrzył się do jakiejś szafeczki, więc prawdopodobnie do tych szafeczek. Więc jest gdzieś w tej okolicy. Więc może mnie chcieć tutaj dojechać. A ja muszę wejść do komory dekontaminacyjnej. No nie słyszę skurwiela nigdzie, nie? Trudno, wyjebie mi zaraz na ryj i tyle. Tak się to skończy, mówię wam. Dobra, na razie go tu nie ma. Dobra. Zapisywanie! Okej. Więc tym pomieszczeniem, no ciężko to nazwać pomieszczeniem, ale tym oto momentem kończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że podobał wam się dzisiejszy materiał, dzisiejsze nagranie. Trzymajcie się ciepło. Na razie, czołem, cześć!